No to chodź, Adasiu. Zapraszam na morenkę. Tu jest morenka, burdel na morenkę. Morenka sweet night po angielsku, słodka noc. Zapraszam cię, Adasiu. Psik. Czekaj, kotka wygonię. Psik, psik. Chodź, Adasiu, zapraszam do pokoju. Chodź, Adasiu, zapraszam. Tutaj uprawiają seks. O, zobacz, Adasiu, ja dymam. Czekaj, zamknę drzwi. Poczekaj, zamknę, Adasiu, drzwi. I już, Adasiu, będę mówił. O, Adasiu, zobacz, ja lalkę rucham. Zaraz ci pokażę. Już. Adasiu, zobacz, ja tak lalkę rucham. O. Zobacz, Adasiu, ja z Asią seks uprawiam. A, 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 a. Ja z Asią seks uprawiam, z Asią. Asia z Asią seks. A, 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 a. A, a, ja Asię dmucham. A, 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 a. Jeszcze, dobra. Zobacz, co tu pisze Adaś. Ruchanie, ry, u, h, a, n, i, e. Seks, chuj, cipa, jebać, od tyłu. Tutaj pisze jebać, sperma, chuj, podpaski, cycki, dupa, sperma, cipa, chuj, kutas, sperma, okres, cipka. I tu pisze lizać cipkę, do buzi bzykać. I tu, Adasiu, sperma, kutas narysowany. Jesteśmy na morence. W burdelu na morence, na morence, w burdelu na morence. Na morence, o tu, Adasiu, sperma. Sypy, eryny, a sperma. A weź, Adasiu, już się nagrało. Tutaj jeszcze seks, ruchanie, cipa, chuj, sperma, okres.
To twój pokój jest, tak?
To mój pokój, to, o, tu zobacz. Tutaj mam dwa telewizory, zobacz. Dwa telewizory, plazmę. No, nagrywaj, Adasiu, nagrywaj, o plazmę mam.
O, tu mam Segala Van Damma, o, Van Damme wali z obrotu, a Segal łamie kości. Siła rażenia. A tu mam plazmę, zobacz, plazmę Funaj, plazma Funaj, Funaj. I tutaj mam, zobacz, Adasiu, i tutaj mam Sony, taki zwykły Sony, nagrywaj, Sony telewizor, Sony, Sony. I oglądam Van Damma i Segala, bo Jean-Claude Van Damme wali z obrotu, a Steven Seagal łamie kości. I Jean-Claude Van Damme, Seagal i Van Damme, dobra.